Od startu szczyt lewą czterdzieści ślisko, jeden prawy, ślisko, jeden prawy. Dalej w górę cztery lewy, cztery lewy, osiemdziesiąt prostój szczytami. Za szczytem krótki cztery prawy, siedemdziesiąt prostój. Za szczytem krótki cztery prawy, siedemdziesiąt prostój. Krótki cztery lewy prawy. I dalej, i dalej cztery prawy lewy prostój. cztery prawy lewy prostój, cztery prawy. Szczyt prawą, dalej trzymaj prawej osiemdziesiąt, trzymaj prawej osiemdziesiąt, krótki trzy lewy, krótki trzy lewy, do od szczytu cztery prawy do trzy lewy, siedemdziesiąt prostój, cztery długi prawy zostań do dwa lewy syf, do dwa lewy syf, siedemdziesiąt, krótki cztery prawy do późny trzy lewy zacisk, późny trzy lewy zacisk i trzy plus krótki prawy, prostój szczyt śmiało, dalej pięć lewy zacisk, cztery prostój, zacisk cztery prostój, sto dwadzieścia i najedź cztery lewy dobija, dobija, do trzy krótki prawy, pięć lewy, siedemdziesiąt pięć prawy, zacisk cztery, zacisk cztery, dalej pięć lewy szczytem shooter, pięć lewy szczytem shooter, osiemdziesiąt prostój i najedź późny, trzy krótki prawy nie tnij, późny, trzy krótki prawy nie tnij, siedemdziesiąt prostój, szczytem trzy lewy z uwagą, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, dwa lewy, siedemdziesiąt prostój, szczyt śmiało i za szczytem trzy prawy shooter, siedemdziesiąt prostój, najedź cztery lewy, najedź cztery lewy, dalej pięć plus lewy podbija i dalej pięć krótki lewy, pięć krótki lewy w pięć prawy i szczytem pięć prawy i dalej pięć prawy do cztery lewy, pięćdziesiąt schamuj cztery prawy shooter. Szczyt śmiało i osiemdziesiąt prostój, późny trzy krótki lewy zacisk, późny trzy krótki lewy zacisk i prostuj prawą sto, prostuj prawą sto, późny sześć lewy i pięć prawy, dalej cztery prawy, dalej cztery prawy, sto prostój i schamuj szczytem cztery lewy do cztery krótki prawy, dalej pięć prawy, dalej pięć prawy, do cztery lewy, do późny trzy krótki lewy, prostuj trzy późny lewy ślisko, prostuj trzy późny lewy ślisko, cztery prawy trzy, zacisk trzy szczytem, dalej pięć prawy lewy, pięć prawy lewy i późny pięć prawy w sześć lewy i sześć prawy ciągnie sześćdziesiąt, ciągnie sześćdziesiąt do pięć lewy długi koniec zacisk i od szczytu cztery prawy zacisk, trzy nie tnij, dalej trzy długi prawy, w cztery lewy, pięć prawy schamuj do cztery późny lewy, sześćdziesiąt prostuj i schamuj trzy krótki lewy w cztery prawy, sześćdziesiąt ślisko schamuj trzy prawy, siedemdziesiąt, trzy lewy, sto, sto i hamuj, hamuj, dwa lewy zacisk, hamuj, hamuj, dwa lewy zacisk, siedemdziesiąt prostuj i schamuj ślisko cztery prawy do trzy lewy, cztery prawy do trzy lewy, siedemdziesiąt schamuj za drugim szczytem, dwa długi prawy ślad, dwa długi prawy ślad, sto dwadzieścia, trzy późny prawy zacisk w pięć lewy szczytem, późny prawy zacisk w pięć lewy szczytem, dalej cztery lewy późny zacisk do dwa patelnia, osiemdziesiąt prostuj, cztery lewy zostań, cztery lewy zostań, dwa prawy patelnia, sto szczytem śmiało, szczytem śmiało, cztery krótki prawy nie tnij, trzysta, trzysta i szykana od lewej, i trzysta, trzysta lewą i szczytem schamuj siedemdziesiąt dwa lewy, szczytem schamuj siedemdziesiąt dwa lewy i dalej wypuść, najedź jeden prawy nawrót, trzysta, cztery plus lewy, trzysta, cztery plus lewy, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzy plus lewy, prostuj szczyt i siedemdziesiąt schamuj i jeden lewy, i siedemdziesiąt schamuj i jeden lewy, krótki sześć prawy, krótki sześć prawy w pięć lewy, sześćdziesiąt pięć lewy i pięć prawy, i pięć prawy, sześćdziesiąt pięć prawy, dobija zacisk cztery szczytem i trzydzieści, trzydzieści schamuj do jeden prawy nie tnij, trzysta lewą, trzysta lewą i dwieście, dwieście, schamuj dwa prawy patelnia, dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt. jeden lewy patelnia zostań do dwa prawy z drogi prostój. jeden lewy patelnia zostań do dwa prawy z drogi prostój. siedemdziesiąt. Szczytem pięć lewy. osiemdziesiąt szczytem do dwa prawy wąs, do osiemdziesiąt szczytem do późny, dwa prawy wąsko. pięć prawy w górę. Szczyt środkiem i cztery długi lewy. osiemdziesiąt schamuj do jeden lewy nawrót. osiemdziesiąt schamuj do jeden lewy nawrót. I lotna, sześć lewy w pięć prawy lewy. Ok.